Mam wyniki rentgena. Kość promieniowa jest na szczęście tylko pęknięta, obędzie się bez gipsu, wystarczy orteza.
Mogę iść do męża?
W zasadzie mogłabym już pani wypisać, ale chciałabym jeszcze porozmawiać o tym wzroście libido, bo to jest naprawdę zastanawiające.
Pani myśli, że ja mogę być na coś chora?
Chciałabym to właśnie sprawdzić i w tym celu zlecić też kilka dodatkowych badań, dobrze?
Tak, tak, oczywiście.
Czy w ostatnim czasie przytyła pani w obrębie twarzy i tułowia?
Nie.
Okej. A czy zauważyła pani jakieś nietypowe zmiany skórne?
Nie.
Czy pojawiły się uporczywe bóle głowy? Okej. A jakiekolwiek inne objawy neurologiczne?
Nie, ale pani naprawdę myśli, że ja mogę być na coś chora i od tego ten cały seks.
Jest szereg schorzeń, które mogą powodować niepohamowany popęd seksualny. W rzadkich przypadkach może to być też yy, menopauza.
To by znaczyło, że można mnie wyleczyć i że znowu będzie tak jak dawniej.
Tego nie wiem. Na razie musimy sprawdzić, czy to nie jest spowodowane czynnikami chorobowymi.
Oby pani doktor, bo teraz to tylko to może uratować moje małżeństwo.